Cześć, witam. Zrozumiem, jeżeli po dzisiejszym filmie będziecie mieli mnie dość, bo opowiadam Wam o książkach trudnych, tematach trudnych, pokazuję świat w czarnych barwach, ale to wszystko dlatego, że takie książki ostatnio do mnie trafiają. No i dlatego, że taki jest świat. A dziś znowu bardzo trudne tematy, ale książki warte przeczytania. Zacznę od tej. Jest to reportaż Katarzyny Włodkowskiej Na oczach wszystkich. Historia przypadku polskiego Fritzla. Kaszuby, małżeństwo Ewa i Mariusz, dwie córki Alicja i Wiktoria. No i wydarzenia tragiczne. Mariusz, czyli mąż, więzi żonę w piwnicy w zwierzęcych warunkach. Gwałci ją nie tylko on, ale jego bracia, a wokół nikt nic nie wie. Czyli działo się na oczach wszystkich, a nikt nic nie wiedział, nie słyszał, nie widział. To jak te trzy małpki, które znamy z takich rzeźb. No i wreszcie <clears throat> narratorką i osobą, która prowadzi reporterkę przez ten krąg piekła, jest Ewa, czyli ta właśnie więziona żona, której wreszcie udaje się uciec i na policji opowiada wszystko. Oczywiście policja bagatelizuje, całe dochodzenie trwa wiele lat. Wreszcie oprawca zasiada na ławie oskarżonych, otrzymuje wyrok. Reporterka jedzie do tej miejscowości, do tej wsi. No i jak już przed chwilą powiedziałam, nikt nic, nic nie wie. Zmowa milczenia panuje. Specyficzne miejsce jest to, w którym dzieje się ta tragedia, bo to są Kaszuby. I opowiada również tutaj drugą tragiczną historię o małżeństwie, które rodzinę zastępczą uczyniło dla dzieci i tam je maltretowało, dwoje straciło życie, nikt nic nie wie i mówi o polskim systemie. O polskim systemie, jakby to powiedzieć, no, wybierającym ludzi do tego, żeby byli rodziną zastępczą. Mówi o zmaganiu się Ewy z polskim systemem prawnym. No, Znamy. Autorka napisała reportaż Dom Zły w Gazecie Wyborczej. To były wysokie obcasy albo duży format. Czytałam ten reportaż, a tutaj właśnie jest poszerzony. Wypowiadają się pedagodzy, psychologowie, prawnicy, sędziowie, prokurator, który widzi zaniedbania swoich kolegów. Wstrząsająca lektura. Będzie teraz postscriptum. Otóż starsza córka Alicja pisała pamiętnik i dzięki temu pamiętnikowi właściwie sprawa stała się wiarygodna dla organów ścigania. No i ta starsza córka Alicja dziś już jest dorosłą osobą i odsiaduje wyrok za dzieciobójstwo. Ponieważ urodziła 5 dzieci, 4 oddała, zostawiła w szpitalu, no a piąte chłopczyk, no właśnie, za tę śmierć odsiaduje ten wyrok. A więc mówimy o traumie, o niemożności życia tak jak inni. No bardzo, bardzo ciekawa książka. Co ja tu się będę rozgadywać i filozofować. Naprawdę trudna. Już nie raz słyszeliśmy, może nie aż o tak ekstremalnych, ale również o takich wydarzeniach podobnych jak beczki, jak maltretowanie dzieci. Kiedyś pokazywałam Wam tę książkę z miłości, Portrety polskich domów Kacpera Sulkowskiego. I też mówiłam o takich właśnie wydarzeniach. A więc wstrząsający reportaż. A mną najbardziej wstrząsnęła ta zmowa i to, że nie chcemy widzieć, słyszeć. Jeszcze raz powtarzam, Katarzyna Włodkowska, Na oczach wszystkich, historia przypadku polskiego Fritzla. No i żebyśmy nie myśleli, że to tylko w Polsce tak się dzieje, to teraz książka kanadyjskiej pisarki Miriam Toews pod tytułem Głosy kobiet. Nie jest to reportaż, chociaż się właściwie właśnie się tego spodziewałam, że to będzie reportaż o wydarzeniach, które miały miejsce w Boliwii. W Boliwii, w kolonii Menonitów, takiego odłamu religijnego, można powiedzieć. Koniecznie sobie poczytajcie. Oni, ci Menonici, po ucieczce z Europy, z Rosji i osiedlili się w różnych innych państwach, między innymi w Kanadzie. I właśnie nasza autorka Miriam Toews jest menonitką. Wychowywała się w takiej kolonii, a więc bardzo dobrze zna to życie, zasady. O. I kiedy usłyszała w 2005 roku, że w Boliwii, w takiej kolonii, doszło do zaskakujących wydarzeń. Otóż kobiety z tej kolonii budziły się rano bardzo nieprzytomne, a potem stwierdzano, że zostały zgwałcone. Biskup tej kolonii, czyli najwyższa władza, twierdził, że to szatan dopuścił się tych czynów, ale ostatecznie złapano prawdziwych sprawców. To było 8 mężczyzn z tej właśnie kolonii, a więc sąsiadów najbliższych, którzy te kobiety znali i usypiali je pewnym tam specyfikiem i właśnie dopuszczali się gwałtów. To było około 300 gwałtów na kobietach w wieku, znaczy były to kobiety, dziewczynki od 3 lat do, no właśnie, gwałcono też chłopców. Zbulwersowało to Boliwię i cały świat. Oskarżeni stanęli przed sądem, otrzymali wyroki. Jak już powiedziałam, myślałam, że będzie to reportaż, ale nie, to jest powieść, fikcja literacka. Chociaż teraz uważam, że bardzo dobrze się stało, że autorka wybrała tę formę, ponieważ gdyby to był reportaż z procesu sądowego, to nigdy nie usłyszelibyśmy głosu tych kobiet. No bo jak to jest na procesie, wiecie, prawnicy, oskarżeni, dziennikarze, natomiast samym ofiarom rzadko kto głosu udziela, zwłaszcza że są to ofiary ze specyficznej grupy, zamkniętej, kobiety, które nie umieją czytać i pisać, w ogóle o świecie i życiu nie wiedzą nic, ponieważ całe życie spędzają właśnie w tej kolonii, w tej wsi zdominowanej przez mężczyzn i żyją pod ich dyktando oraz pod dyktando religii, zasad religijnych. A tu mamy następującą sytuację. Właśnie jest po wyroku, mężczyźni odsiadują wyrok, a we wsi zostają właściwie same kobiety. I one zbierają się na strychu. To jest 8 kobiet z tej wsi, zbierają się na strychu, aby dyskutować o sytuacji, która w tej chwili ma miejsce. I chcą, żeby te ich rozmowy ktoś protokołował. Robi to jeden z członków tej wspólnoty, który umie czytać i pisać, jest nauczycielem. Kiedyś został ekskomunikowany i wygnany ze wsi, a teraz tutaj wrócił i właściwie, jak mówię, pełni taką rolę nauczyciela. I właśnie on Sporządza te protokoły. Na pytanie do jednej z kobiet, po co? Przecież nie umiecie czytać. One mówią, chcemy mieć dowód, chcemy na papierze mieć dowód, że dyskutowałyśmy, że mówiłyśmy o naszym losie. I one dyskutują nad następującym wyborem, bowiem postanowiły, że będą głosować nad trzema opcjami wyjścia z tej sytuacji, albo no, jak się zachować w tej sytuacji. Pierwsze, nie robić nic, czyli potulnie czekać, aż mężczyźni wrócą, ponieważ pojechali do miasta po to, żeby wpłacić kaucję za tych oskarżonych. Drugie, zostać i walczyć. I trzecia opcja, odejść ze wsi, zabierając ze sobą dzieci i. A więc dyskutują, przedstawiają swoje punkty widzenia i dlatego uważam, że książka jest bardzo ciekawa, bo jak mówię, możemy posłuchać głosów kobiet, którym ten głos zawsze był odbierany. One nigdy nie mogły zabierać głosu, mówić głośno o tym, co myślą, co je boli, nie mogły o tym mówić. I wypowiedzi są różne. Nie będę oczywiście mówiła, jaki był wynik głosowania, ponieważ koniecznie przeczytajcie tę książkę. Tym bardziej, że jak się okazało, pomimo że ci oskarżeni siedzieli w więzieniu, to w koloniach, czyli w tych wsiach menonickich, dochodziło dalej do podobnych wydarzeń, czyli znów dalej kobiety były gwałcone, a więc tak naprawdę nic się nie zmieniło. I ich los dalej był zagrożony. Kobiety, jak mówię, wypowiadają się o swoim losie. Po raz pierwszy bowiem mają tę okazję. Tu mówią też o religii, że w tej wspólnocie najważniejsza była Biblia, pastor ją czyta, ale jedna z tych kobiet mówi tak, ale to jest Biblia i religia spreparowana dla nas przez mężczyzn. Wybrali z niej to, co było im wygodne. Przedstawiają swoje marzenie, jak chciałyby, żeby życie kobiet w tej kolonii na przyszłość wyglądało. Może znajdę. O. Podrzuca kilka pomysłów. Mężczyźni i kobiety będą wspólnie podejmować wszystkie decyzje dotyczące kolonii. Kobietom pozwoli się myśleć. Dziewczynki będą się uczyć czytania i pisania, bo do tej pory tylko chłopcy mogli uczęszczać do szkoły. W szkole zawiśnie mapa świata, byśmy zaczęli rozumieć nasze w nim miejsce. Kobiety stworzą nową religię, wywodzącą się ze starej, ale skoncentrowanej na miłości.
Kobiety, ich głosy mogły być zrozumiane tylko przez członka ich wspólnoty, ponieważ nie mówiły żadnym znanym językiem. Nie znały hiszpańskiego. Mówiły językiem wywodzącym się ze staroniemieckiego, że tak powiem, bo przybyły tutaj od dawna i ich przodkowie właśnie tym językiem się posługiwali. Nie wiedziały, w jakim kraju żyją, nie znały mapy. No jak już powiedziałam, były w świecie kompletnie zagubione. Głosy kobiet boliwijskich. Sprawa stała się na tyle głośna, że wszystkie, jak mówię, media o tym mówiły. A więc trudne tematy dzisiaj wam opowiedziałam, przytoczyłam, ale książki polecam. Jak już powiedziałam, takich przypadków było w przeszłości wiele i będą jeszcze w przyszłości, bo niestety los kobiet, ich podporządkowanie innym siłom, mężczyznom się nie zmieni. A więc czytajmy. Głosy kobiet Miriam Toews i Katarzyna Włodkowska Na oczach wszystkich. Historia przypadku polskiego Fritzla. Jeszcze raz mówię, takie książki trafiają w moje ręce. Po ich lekturze jestem przybita, ale myślę, że dobrze, że o nich Wam mówię. Dyskutujmy. Dziękuję. Do zobaczenia.